Czy jesteś kwiatem ciętym, czy doniczkowym? Zwróćcie uwagę, jak się zetnie różę, ona wcale nie więdnie. Jak się zetnie jakiś kwiat, on nie przestaje pachnąć. Ktoś mówi, zgrzeszyłem i co? I uśmiechnięty jestem. Ilu ludzi mi mówi, proszę księdza, moja koleżanka współżyje z chłopakiem. Uśmiechnięta, radosna. Ja ciągle wkurzona w jakiejś depresji, zdenerwowana. Tak, ona jest kwiatem ciętym, pięknym, ślicznym, pachnącym. A ja chodziłem po kolędzie i z tymi babciami nieraz, jak wpadaliśmy w jakiś temat, to o kwiatach. Proszę księdza, księdzu pokażę, tutaj mam taką doniczkę, to ten mi kwitnie w październiku, ten mi kwitnie to, a ten ksiądz zobaczy, jak suchy badyl wygląda, ale on żyje. To było nieprawdopodobne. Rzeczywiście pokazałem mi doniczkę, w której był wbity suchy patyk. On żyje, on zakwitnie na wiosnę. Nie martwcie się, że jako chrześcijanie momentami jesteśmy jak suche patyki, ale jeśli jest w tobie życie Chrystusa, zakwitniesz. A cięta róża niestety zwiędnie, chociaż z ludźmi jest inaczej, bo każdy z nas ma możliwość zawsze, największy grzesznik, zasadzić się w Pana Jezusa.